Kolejny punkt, kolejne miasto. Miasto, miasteczko Seligman na trasie sześćdziesiąt sześć. Więzienie z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. To jest chyba fragment oryginalnego, starego seli, właśnie tego miasta. I zobacz, i takie miejsca w ogóle można sobie normalnie wejść i zwiedzić za darmo. Teraz oczywiście jest podczepiany do samochodu. Natomiast już po samym siedzeniu widać, że był to pod konie. Zostało zmienione zaczep. I tak przewozili więźniów. To dopiero mówiłaś, że czegoś takiego brak jest. Czy no na chwilę obecną to już pozostały resztki. Ale mimo wszystko nadal jest to oryginalne. Na pewno jest to oryginalne. I właśnie co mi się podoba, że fajnie, że nawet to zostawiają, mimo że to jest w takim stanie, że to zostawiają, nie starają się tego odrestaurować, bo wtedy już to traci jakiś urok. Tutaj mamy bardzo nietypowego szeryfa, bym powiedział, szeryfa drogówki.
Ostatni punkt dzisiejszej trasy, Williams. Tu będziemy dzisiaj spali, na tym parkingu, w samochodzie. No jak żeśmy przyjeżdżali, to mają bardzo fajną ulicę. Właśnie na nią się wybieramy. Miasteczko małe, przyjemne. Coś tutaj na pewno zamierzamy sobie zjeść. Jest to jakby ostatni przystanek około stu kilometrów od południowego, południowej przepaści kanionu. Przestraszyłem się też, jeżeli chodzi o paliwo. Jak żeśmy tylko wjechali, to ceny od razu były trzy siedemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt paliwo. A tutaj jest stacja K. Circle K. Tak jak w Polsce. I tu dostałem paliwo po dwa osiemdziesiąt chyba pięć. O, przejażdżki małżeńskie dorożką. Tu jestem!
O nie, Merlinka wisi. Ta sama. Ciekawe, ile kosztuje. Może to bym nową kupiła za to.
Wątpię w to.
Jeszcze ładniejsze. Tylko jaka cena?
Piątek, czwarty październik, tak? Godzina dziewiąta rano. Dotarliśmy do South Rimu Grand Canyonu, czyli na południową stronę Grand Canyonu. Wstęp trzydzieści pięć dolarów za samochód, ale że my wcześniej wykupiliśmy sobie już przy Sekwoi Annual Pass za osiemdziesiąt dolarów na cały rok na wszystkie parki narodowe w Stanach Zjednoczonych, no to oczywiście wjechaliśmy za darmo. No to więc, proszę Państwa, Grand Canyon to jest już mój w zasadzie trzeci kontynentalny kanion. Byłem w europejskim kanionie we Francji, w azjatyckim kanionie w Chinach. Na pewno byłem w Chinach w kanionie, ale czy to jest azjatycki? No ale bynajmniej, no chcąc nie chcąc. No i teraz jestem w Ameryce. Jola!
Jolcia się trochę na mnie zezłościła, że tutaj stanąłem, bo to jest taka półka, pod którą nie ma w zasadzie nic, ale zachowuje bezpieczeństwo i jest tu zajebiście, po prostu zajebiście. <laughs> A teraz muszę iść jakby uspokoić moją żonę. Żonka już udobruchana, troszkę się ociepliło, minęło troszkę minut, idziemy drugi raz. Generalnie muszę przyznać, że nie wiem, jak wygląda z innych miejsc, natomiast z tego miejsca Wielki Kanion wygląda po prostu no mocno, bardzo mocno imponująco. Jest to no niesamowita dziura w ziemi. Zastanawiamy się z Jolą, czy po prostu widać to z kosmosu, czy nie. Yy, no, gdybym miał po prostu jeszcze raz kiedykolwiek tutaj się znaleźć, na pewno by komuś to pokazać, no bo ja oczywiście nie potrzebuję. Na pewno wybrałbym ponownie to miejsce, no bo jest po prostu no imponujące, imponujące.
Za dużo tego Wielkiego Kanionu no, nie ma co pokazywać, bo po prostu praktycznie z każdej strony wygląda tak samo, ale, ale można się w niego po prostu patrzeć naprawdę bardzo, bardzo długi czas i nie, nie przestaje po prostu zachwycać. Jak widać, barierki są tylko w niektórych miejscach. Tak po prostu można być tylko sam na sam z naturą. Generalnie spacerując tędy jest wiele znaków pokazujących po prostu przełom czasu, jaki miał wpływ na ten Grand Canyon, raczej na ten kanion. Kanion ma sześć milionów lat. Powstał w wyniku erupcji, trzęsień ziemi, korozji. Z pewnością, z pewnością też, tak?
Pani z McDonalda. No napiszą sobie, bo pani nie poznała.
A, z pewnością też e, woda tutaj też miała duży, ogromny wpływ. Na samym dole płynie rzeka Colorado. Widoki, można by powiedzieć, cały czas praktycznie są jednolite. I poza znakami, które by można było pokazywać, e, no, no ile można pokazywać po prostu non-stop jedno, bo tutaj mimo że z innych miejsc ujęcia praktycznie są te same, ponieważ to są takie odległości. Zadziwiające jest po prostu to, jak płaski jest dosłownie dach. On cały czas się ciągnie płasko i dopiero w dół się formuje w przeróżne właśnie formy. Też bardzo fajnie jest tak pokazane właśnie na nim, że wygląda dosłownie jak takie ciasto, taki przekładaniec. Różne barwy, różne kolory. Nie wiem, czy to kamera pokaże, czy nie.
Wydaje mi się, że może on aż za głęboki nie jest, bo też gdzieś kiedyś przeczytałem właśnie w jednej, na jednej z grup, jak ktoś tam właśnie się pytał na temat zejścia. Tylko teraz no nie chcę oczywiście strzelić, ale chyba ktoś powiedział właśnie, że się około trzech godzin schodzi, tylko zejście jak wejście tutaj z powrotem. Więc żeby dokonać tego w ciągu jednego dnia, lada już wyczyn. Jak to na górze bywa, oczywiście tutaj wiatr się nie ma o co zatrzymywać, więc wieje strasznie. Z pewnością nie będzie mnie słychać, jak tylko położę głos. Ale sami nawet wspólnie z Jolą, żeśmy się dosłownie kilka minut temu tak wzruszyli, że jeszcze rok temu kompletnie nie przygotowywa-, przygotowywaliśmy się do wypadu do Azji i nic nie zapowiadało takich zmian w naszym życiu, jakie nastąpiły dwudziestego października zeszłego roku, gdy pojechaliśmy właśnie na World Travel Show i tam się okazało, że jednym z partnerów jest właśnie po raz pierwszy ambasada amerykańska i to już po prostu jakby pociągnęło swego rodzaju jakby moją pewną ciekawość, która doprowadziła do rozmowy z konsulem, który naprowadził nas, jak zlikwidować nasz problem. No i żeśmy obydwoje właśnie z Jolą mówimy, jak życie jest nieprzewidywalne, że człowiek dzisiaj tak naprawdę, <laughs> raczej ja już w głowie mam pewne plany następnej wyprawy, yy, aczkolwiek też do tej pory Ameryka nas no, kupiła przeogromnie. Przeogromnie. Ktoś do mnie dzwoni. Hello?